Chociaż w minimalnym skrócie przedstawić historię miasta. Biała powstała jako osada na szlakach handlowych biegnących przez Puszczę Bielską, dzielącą grody i osady Jaćwieży, Rusi, Mazowsza i Małopolski. Szlaki te przebiegały przez tereny dorzecza Bugu i Krzny, przez dawne obszary bagienne. Po podpisaniu Unii Polsko-Litewskiej w 1386 roku król Jagiełło i książę Witold osadzili tutaj bojarów, a książę mazowiecki Janusz rycerzy i drobną szlachtę. Pierwszym właścicielem tych ziem był nadanych w roku 1428 dokumentem księcia Witolda był właściciel dóbr międzyrzeckich Mikołaj Nasut, który otrzymał dwór bielski. Na przełomie XV i XVI wieku dwór i kształtujące się wokół niego miasto nazwano Biełą, co w języku łacińskim oznacza Alba Ducalis. W pierwszej połowie XIX wieku ukształtowała się nazwa Biełły, a dopiero w ostatnich dziesięcioleciach XIX wieku przyjęto ostateczną nazwę Biała Podlaska. Jednak największy rozwój grodu datuje się od 1544 roku, kiedy to w zarząd przejęli go Radziwiłłowie i nazwali osadę Białą Książęcą.
Pierwszym zarządzającym z tzw. Linii bialskich Radziwiłłów był Mikołaj Krzysztof Radziwiłł. Zyskał on przydomek Sierotka dzięki królowi Zygmuntowi Augustowi, który ujrzawszy zamyślonego, samotnie stojącego w jednej z komnat, nazwał go pieszczotliwie Sierotką. W roku 1584 Mikołaj Radziwiłł poślubił księżnę Elżbietę Eufemię Wiśniowiecką, o 20 lat młodszą od niego. Książę Mikołaj Krzysztof Radziwiłł i jego żona księżna Elżbieta Wiśniowiecka.
Byłem bardzo zajęty podróżami i zarządzaniem. Dlatego też sprawy związane z Białą przekazałem mojej żonie Elżbiecie, która to realizowała moje i swoje pomysły. Ponadto przekazałem jej wszystkie dobra bialskie, a zatem miała środki, którymi mogła dysponować na rzecz miasta.
W roku 1593 wybudowałam pierwszy szpital miejski, a w 1597 roku ruszyła rozbudowa kościoła farnego pod wezwaniem świętej Anny na bazie zboru ariańskiego. Budowa trwała 5 lat. W tym czasie nieco zmieniłam plany i budynek murowany, który pierwotnie miał być szpitalem, przekazałam kanonikowi Krzysztofowi Wińskiemu do stworzenia kolonii akademickiej podległej Uniwersytetowi w Krakowie.
W tym czasie Biała była małym ośrodkiem rolniczym o rozwijającym się rzemiośle. Działali piekarze, rzeźnicy, kowale i solnicy. Otaczająca miasto Puszcza Bialska dostarczała dziczyzny oraz runa leśnego. W ciągu 12 lat małżeństwa na świat przyszło 9 dzieci. Księżna zmarła młodo, w wieku 27 lat, wyczerpana wieloma ciążami, a książę Mikołaj Krzysztof Radziwiłł zmarł 20 lat później.
Kolejnym zarządzającym Białą był Aleksander Ludwik Radziwiłł, najmłodszy z synów Sierotki i Elżbiety Wiśniowieckiej. Co prawda urodził się w Nieświeżu, ale zamieszkał w Białej, gdzie w 1626 roku poślubił Teklę Annę z Wołowiczów, z którą miał 7 dzieci. Jednak tylko troje przeżyło. Również ich matka, Tekla, zmarła w czasie porodu ostatniego dziecka, w wieku 26 lat. Książę Aleksander Ludwik Radziwiłł i jego żona Tekla Anna z Wołowiczów.
Poczyniłem wiele inwestycji w mieście i na terenie zamku. W miejsce drewnianego dworu wybudowałem najnowocześniejszy zamek w stylu Wazów, który stał się główną siedzibą Radziwiłłów. Wykonałem fortyfikacje i fosy wokół obszaru zamkowego. Włożyłem też liczne dotacje na rozbudowę Akademii Bialskiej.
Później nastąpiły bardzo trudne czasy. Miasto zostało czterokrotnie spalone, a w latach 1648-49 zniszczone przez Kozaków. Książę Aleksander Ludwik Radziwiłł wyjechał do Włoch.
Trzecim hrabią na Zamku Bialskim był Michał Kazimierz, syn Aleksandra Ludwika i jego żony Tekli Anny z Wołowiczów. Jako dziewięcioletni chłopiec wyjeżdża on do Włoch, gdzie przebywa pod opieką ojca do jego śmierci w 1654 roku. Następnie wraca do kraju ze zwłokami ojca i zgodnie z prawem przejmuje Białą jako spadek 20 kwietnia 1654 roku. Książę Michał Kazimierz Radziwiłł i jego żona Katarzyna z Sobieskich.
Przejmuję Białą w trudnej dla niej sytuacji polityczno-gospodarczej. Miasto jest zniszczone ciągłymi najazdami kozaków, a następnie potopem wojsk szwedzkich. Aby sprostać zadaniom związanych z odbudową zniszczeń miasta i okolic, zaciągam się do służby wojskowej, a także pracuję jako dyplomata i polityk. Pomimo wielu zadań znajduję czas, aby założyć rodzinę. Wybranką moją zostaje Katarzyna z Sobieskich, siostra przyszłego króla Jana III Sobieskiego. Ale w dalszym ciągu <clears throat> zajmuję się polityką i czynnie biorę udział we wszelkich pracach na Zamku Królewskim i jego otoczeniu.
7 lipca 1658 roku zawarłam związek małżeński z księciem Michałem Kazimierzem w Starym Siole pod dworem. Mając łagodne usposobienie, wywierałam pozytywny wpływ na męża, co pozwalało podejmować wiele znaczących dla rozwoju miasta decyzji. Z racji działalności politycznej miałam ogromne możliwości działania na rzecz Białej i dlatego sprawami zarządzania miasta zajęłam się sama. W czasie moich rządów na zamku w Białej przybywał król Jan Kazimierz, który brał udział w tygodniowym spotkaniu Stanów Litewskich. W 1671 roku podjęłam decyzję o ufundowaniu rozbudowy kościoła Ojców Reformatów pod wezwaniem Anielskiej Marii. Sfinansowałam też odnowę fary, finansując nowe malowidła ścienne. Pomagałam materialnie Akademii Bialskiej zniszczonej w wyniku działań wojennych. Odbudowałam szpital dla ludności miasta. Po śmierci męża w 1680 roku zostałam w Białej z najmłodszym synem Karolem Stanisławem, który rok później ufundował bazylianom drewniany kościół pod wezwaniem świętego Józefata. W 1691 roku z mojej inicjatywy ustanowiono herb miasta. Święty Michał stoi na zabitym smoku, w lewej ręce trzyma miecz, a w prawej wagę.
Michał Kazimierz zmarł w roku 1680, a jego żona Katarzyna z Sobieskich 13 lat później.
Karol Stanisław Radziwiłł, syn Michała Kazimierza i Katarzyny z Sobieskich, to następny hrabia na Zamku Bialskim. Karol Stanisław Justus, czyli Sprawiedliwy, i jego żona Anna Katarzyna z Sanguszków.
Urodziłem się 27 listopada 1669 roku w Krakowie. Pierwsze nauki pobierałem z moim starszym bratem w kolegium jezuickim w Lublinie. W latach 1684-87 odbyłem pierwszą edukacyjną i dyplomatyczną podróż zagraniczną w interesie rodziny Sobieskich do Austrii, Włoch, Francji i Niderlandów. Koneksje rodzinne z Janem III Sobieskim pozwoliły mi uczestniczyć w wielu spotkaniach, brać udział w działalności politycznej, być blisko króla i jego otoczenia. Jan III Sobieski liczył się z Radziwiłłami, również dlatego, że byli oni równowagą dla ekspansywnych Sapiehów. Często przebywałem w posiadłościach bialskich, gdzie wypoczywałem, pracowałem na rzecz działalności politycznej pod okiem mojej matki, Katarzyny z Sobieskich. Moja matka podstępem i swoją przebiegłością doprowadziła do mojego ślubu z jej wychowanką, Anną Katarzyną z Sanguszków, która po śmierci rodziców mieszkała na Zamku Bialskim i była traktowana przez moją mamę Katarzynę jako jej wnuczka.
Karol przyjechał do Białej w roku 1688 i objął rządy na Bialskim Zamku od swojej matki Katarzyny z Sobieskich. Mój ślub z Karolem Stanisławem odbył się 6 marca 1691 roku. Miasto było bardzo zniszczone. Najpierw odbudową zajęła się jego matka, a potem jej syn, a mój mąż. Ponieważ dużo czasu zajmowało mu uczestnictwo w polityce i różnego rodzaju zjazdach, rządzeniem Białą i innymi posiadłościami musiałam zająć się ja. Nie było to łatwe, ponieważ od roku 1693 do 1715 urodziłam 12 dzieci.
Z czego tylko 7 dożyło wieku dorosłego. Mój mąż dokumentem z dnia 19 grudnia 1700 roku przekazał mi dożywotnio wszelkie dobra należące do Radziwiłłów. Za mojego zarządzania Białą, jeszcze za życia męża, miasto otrzymało od Jana III Sobieskiego przywilej 4 jarmarków rocznie. Również rozbudował on częściowo zniszczony zamek bialski. Z mojej inicjatywy odbudowano wiele budynków zniszczonych w czasie wojen. Powstało dużo nowych domów w obu dzielnicach Białej, miasta i Woli. Nadałam też wielu ulicom nazwy. W dzielnicy Wola powstał plac targowy, późniejszy plac Trzech Krzyży. W roku 1736 w centrum miasta powstała Austeria, czyli pierwsza karczma. 3 lata później przeprowadzono generalny remont kościoła Świętej Anny. W roku 1747 rozpoczęłam po wielu staraniach budowę nowego kościoła murowanego dla ojców bazylianów. Za moich czasów rozwinęło się rzemiosło, głównie na potrzeby zamku, na przykład produkcja kobierców, sukna, zastaw stołowych z fajansu. Sprowadziłam wielu malarzy i architektów z zagranicy i kraju. Stworzyłam duży księgozbiór jako bibliotekę bialską. Zajmowałam się również działalnością charytatywną.
Książę Karol Stanisław Radziwiłł po długiej chorobie zmarł w Białej 2 sierpnia 1719 roku, a pochowany został w Nieświeżu. Księżna Anna z Sanguszków zarządzała Białą jeszcze 26 lat.
Władze miasta Biała Podlaska i społeczeństwo w dowód ogromnego wkładu pracy i środków w jego rozwój przez Annę z Sanguszków Radziwiłłową ustanowiły nagrodę jej imienia, która przyznawana jest za znaczące osiągnięcia w pracy społecznej, w dziedzinie kultury, jak i rozwoju miasta.
W rolach poszczególnych Radziwiłłów i ich żon wystąpili Jan Wyżykowski i Jadwiga Panasiuk, Jerzy Kuźmicki i Eugenia Mikulska, Henryk Szpura i Czesława Fronczak, Tadeusz Kuźmiuk i Lidia Kuźmiuk, narratorki Maria Dmochowska i Emilia Zajączkowska-Stadnicka. Muzyka, fragmenty sonaty barokowej Jana Sebastiana Bacha na flecie zagrała Zofia Sudewicz. Scenariusz Jarosław Kozak. Zapraszamy na scenę.
A adaptacja tekstu i przygotowanie całości programu Anna Tonkiel.
Szanowni Państwo, w imieniu Zarządu Oddziału Rejonowego Polskiego Związku Emerytów Białej Podlaskiej, przy którym w ogóle grupa ta wspaniała pracuje, na ręce pani Ani Tonkiel chciałabym złożyć te symboliczne kwiaty, bo rzeczywiście grupa jest ambitna, bardzo się stara popularyzować nie tylko wiedzę regionalną, chociaż to jest bardzo trudno, ale jeszcze starannie wygląda, świetnie nas reprezentuje. Także z przyjemnością się ogląda. Aniu, proszę cię bardzo, przepraszam.
Na szczególną uwagę zasługuje scenariusz i próba, że tak powiem, pisania tego scenariusza. Panie Jarku, bardzo dziękujemy i prosimy o jeszcze.
Dopiero było trzech Radziwiłłów.
No i jest okazja, żeby poprosić.